Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie i mam ogromną przyjemność zaprosić Was dzisiaj do nowego, przynajmniej w części, Miejskiego Klubu Maczki. Niestety możemy Was zaprosić tylko w ten sposób, ale chcemy dać Wam przedsmak tego, na co czekacie i na co się, mam nadzieję, niedługo otworzymy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dzięki Waszym głosom i Waszemu ogromnemu wsparciu mogliśmy wyremontować korytarz i toalety Miejskiego Klubu Maczki. A dzisiaj, na razie tylko w ten sposób, chcemy Wam pokazać, jak rewelacyjnie to wyszło i jak jest u nas teraz pięknie. Zapraszam. Teraz zapraszam do miejsca, które wszyscy znacie, które zyskało nowe drzwi. Wszystko inne jest takie samo. W środku ta sama znana i kochana przez wszystkich pani Agnieszka. Dzień dobry. Pamiętacie pewnie ten smutny biały siding, który pokrywał ściany naszego korytarza. Nie ma po nim już w ogóle śladu. Teraz mamy cudny, świeży, popielaty kolor i piękne dwie kontrastowe niebieskie ściany. Fotele, na których będziecie mogli odpocząć, posiedzieć, pogadać, poczekać, jeżeli będzie trzeba. Wchodząc do toalet zauważycie zapewne, jaka się tu zrobiła przestrzeń. I tutaj brawa dla projektantów, którzy sobie znanymi magicznymi być może sposobami sprawili, że zrobiło się tu przestronnie, funkcjonalnie i w ogóle rewelacyjnie. Zobaczcie.
Nagraliśmy dla Was ten króciutki filmik, żeby Wam pokazać, jak ważne są Wasze głosy. Na co się przekłada to, że rok w rok chcecie głosować na budżet obywatelski. To są Wasze głosy, Wasze pieniądze i rezultaty Waszych działań. Jeszcze raz dziękujemy serdecznie i zapraszamy. Nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. Jeszcze jest parę rzeczy, które z Waszą pomocą możemy tutaj poprawić, usprawnić, upiększyć i pewnie jeszcze nie raz będziemy Was prosili o pomoc.